Czwartek, piąty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z pierwszej Księgi Królewskiej Salomon psuje się. Psuje się na starość, czytamy tak. Kiedy Salomon się zestarzał, żony zwróciły jego serce ku cudzym bogom i wskutek tego serce jego nie pozostało tak szczere wobec Pana Boga jego, jak serce jego ojca Dawida. To jest niesamowite, że można być królem. To jest niesamowite, że można mieć takiego ojca jak Dawida, który przecież tyle opowiadał o Panu Bogu i, i był naocznym świadkiem, że Pan Bóg działa i błogosławi. To jest niesamowite, żeby samemu mieć kontakt z Panem Bogiem. Przecież w Gibeonie prosi Pana Boga o mądrość, dostaje mądrość, jeszcze bogactwo. To jest niesamowite, żeby mieć tyle sukcesów w życiu, a jednak odejść od tego Pana Boga. I prze, przesmutne w tym tekście jest to, że Pan Bóg się mu pokazał, że Pan Bóg się upominał, dwukrotnie mu się ukazał i zabraniał mu czcić cudzych bogów, ale on tego nie posłuchał, Salomon tego nie posłuchał. Jest to dla nas taka bardzo, można powiedzieć, przestroga, żebyśmy nie myśleli, że jak ktoś jest dobrym księdzem za młodu, to będzie dobrym na starość, że jak jest dobrym katolikiem za młodu, to do, do, na starość będzie wiernym, że jak ktoś chodził na oazy, czy był ministrantem, to całe życie taki będzie. To nie jest tak. O relację z Bogiem trzeba dbać cały czas i może się okazać, że człowiek zgłupieje na starość, chociaż na starość powinno się być mądrzejszym. Salomon był mądry, ale był mądry za młodu. Starość jest jego po prostu porażką. W tym sensie trzeba bardzo być czujnym i, i mieć też świadomość tego, że, że wiara to nie jest rzecz nawet nie tyle dziedziczna, którą możemy przekazać z pokolenia na pokolenie, ale wiara to jest trochę jak relacja, że nie kultywujemy, jeśli się nie staramy, to może dojść do paradoksu, że stracimy to, co jest najcenniejsze, tak jak wielu ludzi traci relację z najbliższą osobą we własnym domu. Psalm sto szósty w pewnym sensie kontynuuje również wątek pogan, no bo tak naprawdę serce Salomona odwróciło się do bogów pogańskich. I pisze psalmista, ojcowie nasi zmieszali się z poganami i uczyli się postępować jak oni, poczęli czcić ich bałwany, które stały się dla nich pułapką. Pułapką były żony dla Salomona, pułapką było to, że chciały posągi dla bożków, pułapką ojców naszych, jak pisze psalmista, było to, że się zmieszali z ludami pogańskimi i zaczęli czcić ich bogi, ich bogów. To nie jest tak, że nie można się spotykać z ludźmi innej wiary, to nie jest tak, że nie można mieć kontakty z nimi, tylko, tylko sobie za-, trzeba zadać pytanie, czy ludzie, z którymi mam kontakty, oni mnie prowadzą do Pana Boga, czy od Pana Boga odciągają. Nawet czy to jest żona, jak w przypadku Salomona, czy to jest dziecko, czy to jest kolega, przyjaciel, żebyśmy jednak ciągle gdzieś z tyłu głowy mieli, czy ta osoba mnie, mnie doprowadza do kontaktu z Bogiem, czy nie. Popatrzcie się, co, co było przy, przy, przy kowidzie, czy przy wirusie, że my trzymamy dystans, staramy się nie mieć kontaktu, Proszę pamiętać o, o maseczkach, o, o, o dystansie społecznym, żeby się nie zarazić, żebym ja przez to nie poczuł się gorszy, żebym ja przez to nie stracił na zdrowiu. Kompletnie nie mamy takiego myślenia odnośnie ludzi, że muszę mieć dystans do ciebie, bo, bo boję się, że przez ciebie po prostu stracę wiarę, boję się, że przez ciebie stracę życie duchowe, boję się po prostu, że, że przez to będę gorszy. To nie jest tak, że mamy segregować ludzi, to nie jest tak, że mamy uważać, że ludzie, którzy są niewierzący, są ludźmi złymi, tylko żeby ciągle sobie zadawać to fundamentalne pytanie, czy ta praca, czy to miejsce, czy, czy ten człowiek, czy to towarzystwo mnie przyciąga do Pana Boga, czy od Pana Boga odciąga. Bo dla nikogo z nas, nie ma niko, nikt z nas nie ma ważniejszej osoby i ważniejszej relacji niż z Panem Bogiem. To jest rzecz, o którą powinniśmy naprawdę absolutnie walczyć, bardziej niż nawet o własną rodzinę, bardziej niż nawet o własne zdrowie. Ewangelia pokazuje, że poganie niekoniecznie muszą być po prostu jakimś niebezpieczeństwem. Oto Syrofenicjanka ma córkę bardzo chorą, przychodzi do Jezusa i, i walczy o to, żeby Jezus tę córkę uzdrowił, chociaż wydaje się, że w sposób Jezus, że Jezus w sposób trochę taki niekulturalny, no jednak tę prośbę odrzuca. I to też jest taka wskazówka, żeby nie bać się ludzi niewierzących, nie bać się pogan, nie bać się ludzi innych, ale mieć świadomość, że my mamy coś im do dania. Tak jak Jezus potrafił uleczyć, to my mamy coś do dania tym ludziom. Możemy okazać miłość, możemy okazać dobroć, że to nie musi być, być tak, że my się od nich od razu czymś zarazimy, że my się od nich zarazimy jakąś niewiarą albo złym postępowaniem. Byłoby piękne, gdybyśmy po prostu umieli myśleli takimi kategoriami, że to nie ja mam po prostu zepsuć się przez kogoś, ale ja mogę kogoś uczynić lepszym przeze mnie. Lepszym, może on być bardziej szczęśliwszy, może poczuć się bardziej kochany, może odkryć sens życia, może po prostu zrozumieć pewne sprawy, żebyśmy mieli taką świadomość, że my naprawdę mamy co do dania ludziom. Bo nawet jeżeli my odchodzimy od Kościoła, nawet jeżeli tracimy trochę wiary, jeżeli tracimy poczucie sensu, to, to nie zapomnijmy, że Ewangelia sensu nie straciła i Ewangelia smaku nie straciła. Ona jest przepiękną, dobrą nowiną. Jeśli człowiek naprawdę otworzy serce, to, to ubogaci się i, i zobaczy, jak, jak, jaką ona jest niesamowitą i pewną kotwicą, niesamowitą i pewną drogą w drodze do zbawienia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.